Hej, siema, witajcie, z tej strony Leon i witam was w kolejnym odcinku Mark of the Ninja. Wypadałoby chyba w końcu ukończyć tą serię, prawda? Ponieważ trochę był jakiś zastój, tutaj więcej Isaaca, tam więcej innych rzeczy. W końcu zapomniałem o Mark of the Ninja, miałem też pewne problemy z nagrywaniem tej gry, bo sami pewnie tego doświadczyliście podczas materiałów, że gdy nagrywałem, to materiały w pewnym momencie przyspieszały, a dźwięk pozostał z tą samą prędkością, co po prostu się nieładnie zgrywało. Dodatkowo jeszcze mój mikrofon był, ujmę to tak po angielsku, out of sync, czyli nie były synchronizowane. Natomiast dzisiaj wracam już chyba z rozwiązanym tym problemem, przynajmniej taką mam nadzieję. I jeżeli wszystko będzie grało i buczało, to oczywiście dokończymy serię i w końcu zaczniemy jakąś inną serię z innej gry. Z tego co wiem, w Mark of the Ninja zostało nam już naprawdę niewiele. Musimy tylko... Zrujnowana twierdza. Tutaj jest graj, ponieważ ja tutaj sobie testowałem pewną rzecz tutaj i zacznijmy po prostu ten rozdział od początku. Ja wiem, że w poprzednich odcinkach robiłem już ten rozdział, ale warto by było sobie w ogóle jeszcze przypomnieć zalążki tam fabuły w tej grze, tak więc no, zacznijmy. Aha, no tak, jeszcze tylko ulepszenie na sam początek, ale nie mogę niczego ulepszyć, ponieważ mam tylko jeden ten taki medalion. No tak, no wszystko gotowe jest, tak? Możemy jeszcze tylko sobie wziąć jakąś ścieżkę inną. Ścieżka ciszy. Nie ma jednak miejsca na miecz i to mnie bardzo boli. Ścieżkę potęgi sobie weźmiemy, dywersję weźmiemy. Bomba dymna jest o wiele lepsza. Przerażająca strzałka Kisomu. Te strzałki zostały zanurzone w silnym środku halucynogennym. Myślę, że kolczaste miny bardziej się przydadzą w tym rozdziale. Jeżeli dobrze...
At the restoration, as the other clans strayed and disbanded, a merchant sold us a secret.
Dobra, zostawię tutaj cutscenkę.
He led us to a flower whose petals burned with toxin.
Dosan's trail leads here, the source of the ink in your marks. If Azai has a secret, it's in there.
Dokładnie tak, no przypominamy sobie tą fabułę, tak? Tutaj akurat chodzi o to, że nasz, kurczę, mistrz naszego zakonu nas zdradził.
These bandits are tricky and ruthless.
O Boże, no tak, zapomniałem, że tutaj są pułapki.
Watch out for traps, and whatever you do, don't get caught.
Bo tutaj jest bardzo dużo ogólnie rzecz biorąc bandytów.
They'll torture you for days and let the insects finish you off.
Więc tutaj trzeba bardzo na to uważać. Ja z tego co pamiętam, to nie za bardzo na to uważałem jak zaczynałem tą serię, znaczy jak zaczynałem ten rozdział, to nie zwracałem w ogóle na to uwagi. No i właśnie, dobra.
Mamy tutaj coś takiego, tutaj jest tryb skupienia. Zrzućmy te bomby. Ja wiem, że jeżeli one już spadną... Boże, przełącz się. O, dokładnie. Że jeżeli one już spadną, to one dalej są aktywne, więc trzeba na nie uważać bardzo i to bardzo. Tutaj już chyba nie wejdę. Nie, wejdę. Swobodnie, okej. To jeszcze zejdę tutaj na dół i zdejmę tę bombę. Myślę, że tutaj będzie łatwiej przejść w ogóle. Okej, o to chodziło dokładnie. <clears throat> Twórzmy te drzwi. Tutaj z tego co wiem jest bomba w tym samochodzie, więc dlatego sobie wejdziemy w tą stroną. Wejdźmy może na dach. Da radę? Dasz radę tam wejść? Nie dasz rady. No trudno. Tutaj natomiast mamy coś takiego jak platformę, która się sama tam... która sama spada, tak? Tutaj niech to spadnie. Tutaj mamy więcej tych pułapek, tych bomb. Trzeba na nie bardzo uważać, ponieważ tutaj osoby, które tutaj są,
The wood is rotting. The stone is crumbling. Does anyone still live out here?
na pewno ktoś jeszcze mieszka, skoro są tutaj takie pułapki, no proszę cię. Wejdziemy sobie tutaj na dach, może będzie coś ciekawego. Nie będzie, ale na pewno ominiemy pułapki, które są tutaj zlokalizowane, ale jest tam też jedna bardzo ważna rzecz, którą bardzo chcę. Mianowicie znajdźka. Bardzo bym nie chciał wpaść na te bomby. O, artefakt odzyskany. Artefakt. Dobra, już trudno. Nikt tego nie usłyszał. Dobra. Mogłem jednak przejść tamtą stronę, albo w ogóle nie strącać tych bomb wszystkich. No, zapłaciłem za to, niestety. Dobra, bo to by mi pewnie zadało obrażenia. Dobrze, że uniknąłem tego. Mogłem uniknąć tych bomb w ogóle jednej nie zdejmując, więc no to taki był mój błąd. Zejdźmy sobie tutaj. Tam na dole na pewno coś jest fajnego. Tam na pewno są też strażnicy. Ujmijmy to jako strażników. Ich jako strażników. No i tak, jest jakiś strażnik z noktowizorem. Moglibyśmy tutaj włączyć ten dzwon. Spróbujmy.
I hear something. Come on, show yourself.
Tak, i on chyba pójdzie zaraz na górę. Czy nie? Nie, nie pójdzie na górę, bo on nie ma w ogóle na to możliwości. Natomiast na pewno przyjdzie też inny strażnik. Bądź nie.
No trace, but we will find him.
Ciągle się mylę. Dobra, nie usłyszał tego, całe szczęście. Natomiast jeszcze zobaczmy sobie tutaj. Czy jest tutaj ktoś? Nie, natomiast jest tutaj dużo pułapek. Nie. Patrz, jak my podchodzimy bardzo blisko, to one nas wyczuwają i to jest bardzo... To jest straszna rzecz, jeżeli ich nie zdejmiemy w porę.
No i dobra, tutaj chyba jest bomba. Z tego co wiem, to w tych samochodach zawsze są te bomby. Moglibyśmy jeszcze inną rzecz w ogóle zrobić. Jeszcze raz ten dzwon włączyć. I on się odwróci.
We are coming for you. Hey, hey, it's
O, wow, wow, wow. Dobra, zabijemy się w taki sposób. Całe szczęście nie podniósł alarmu, więc nic się nam nie stało. Nie wiedziałem, że on nas może tutaj dojrzeć na dole. No cóż, no taka nauczka na przyszłość. Weźmy na dach. P, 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 p. Nie, no znowu. Dobra, nikt tego nie usłyszał, o dziwo. Jestem naprawdę tym zdziwiony, ale natomiast muszę przestać używać tego słowa. Gościu usłyszał, jak spada ta drewniana kładka, czy to jest taka też pułapka. Ktoś chyba wyszedł na dwór.
Was this already broken?
Tak, jest tutaj typko. Jeden typek.
He'll be back.
Źle to zrobiłem. Kompletnie źle to zrobiłem. Ale zdejmijmy go. Jak się nimi rzucało? Jak się nimi rzucało? Nie pamiętam. Chwyć ciało, rzuć. O, właśnie. O to mi chodziło. Kompletnie źle zrobiłem to zabójstwo, ponieważ w ogóle wcisnąłem zły przycisk na początek. Świetnie. Ktoś to usłyszał? Ktoś tutaj wejdzie zaraz? Chyba tak. Bo to też była taka pułapka. To jest, no, tak jak mówię, to jest pełno pułapek i trzeba naprawdę uważać na tych wszystkich ludzi, którzy mają wobec nas złe zamiary, tak? Możemy zdjąć to, to i to. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś tutaj podejdzie... Chyba nikt nie podejdzie niestety. O, możemy go zaciągnąć w taki sposób.
Someone is here.
Jest! Dobra, pośrednie załatwienie, zabicie, cokolwiek. Tylko oni teraz chyba...
Rest now. We will find him for you.
Oni chyba teraz, no właśnie, podnieśli alarm. Ech, no nie fajnie. Bo ja myślałem, że uda mi się to w jakiś <laughs> fajniejszy sposób załatwić, że bez żadnej śmierci, no ale straciłem 800 punktów, kurczę, to jest dużo.
Maybe he fled.
To jest naprawdę dużo w tej grze. Tak zauważyłem. O, i on stoi tam. Do
We are coming for you.
A, tu jest ta bomba. Dobra, przestała migać. A to miganie nie było dobre. No jest, typo jest tutaj. Możemy go zaciągnąć tutaj. No i nie zaciągniemy. Niech się odwróci. O, tak, o to chodziło. Dobrze, bardzo dobrze. O to mi dokładnie chodziło. Dobra, ten strażnik... Pozbyliśmy się tego strażnika. Teraz. Tutaj mamy oczywiście znajdźkę, którą z chęcią podniosę. Artefakt odzyskany. I chodźmy tędy może. Możemy pobiec. No i dobra, jest jakaś burza śnieżna.
Stupid sand. I can't see a thing.
Durny piach. Nic nie widzę. Burza śnieżna przenosi twoje pole widzenia, gdy będziesz na zewnątrz. Przesłoni. Tak, przenosi. Chciałoby się. O tak, o to mi chodziło, żeby nie uaktywnić tych pułapek w samochodach. Zawiśnij.
There are more traps inside.
Zewnętrzne ruiny. No i dobra.
Remember to use the mark of farsight, so you'll know what you're getting into.
Tutaj już mnie nie było. Szósty zmysł. Chwilę. No właśnie, szósty zmysł. Jak to się robiło? Namierz cel? Przedmiot. O! Tak to się robiło. Zapomniałem kompletnie. Dobra. Tutaj jest pełno pułapek. Tam jest jeden strażnik z ogromną tarczą. No, tarczownik się znaczy. No i jego można by było fajnie załatwić. Weźmy strzałki. To załatwmy.
I heard something.
Nie widzę go niestety. Niech tu podejdzie. Ja go chcę tutaj załatwić. Niech on tutaj podejdzie. Chcę go zdjąć w taki niekonwencjonalny sposób. Jak pająk. Hehehe. No podejdź tutaj, chodź.
He must be somewhere else.
No Jezu, no jeszcze tam będzie szedł. Serio. Nie będę już wychodził. O, już wraca, właśnie. Dobra, i tak go ściągniemy, myślę. O, idzie. Chodź, chodź, chodź. Mam cię. Dobra, spadaj. Udało się w jakiś sposób. No i burza piaskowa ominięta. Tutaj mamy dwóch strażników kolejnych.
He was spotted at the edge of town. Dressed like a ninja. He must have come here for the old man. And now he'll share his Grave. That wasn't the wind.
Dobra. O to mi chodziło, żeby zdjąć wszelkie światła.
Did I hear something?
Tak. Niech jeden tutaj podejdzie. O, podchodzi. Fajnie. Tamten wtedy już nie będzie problemem.
He'll be
Mam cię, dobra. Ciebie weźmiemy i usuniemy stąd. Rzucimy, no dobra. Tak go rzucimy. Ciebie załatwimy w taki sposób, dziękuję bardzo. Po cichu. Mogę wejść tutaj na górę? Mogę. Dobra, wejdźmy tutaj. Mogę zobaczyć, co tutaj jest, łaskawie. No, <laughs> niewiele widać, niewiele widać. Nic tutaj nie ma praktycznie. Z tego, co widzę. Chyba że jeżeli uda nam się... Tutaj się zaczep, o, po tej stronie, o, dziękuję. Nie, tutaj nic nie ma. No dobra. Czy tutaj na dole coś jest? Ktoś? Coś? Nie ma nikogo, dobra. Może wejdziesz łaskawie? Dziękuję. No, o to mi chodziło. Tam jeszcze jeden na samym dole został typek, którego z chęcią bym załatwił. Tylko teraz jak ja miałbym go zdjąć? Upuść się. No, jak on będzie po tamtej stronie, to się upuścimy. O! Hello! Dziękuję bardzo. O to chodziło. Co mamy tutaj? Tu? O Jezu! Dobra. Pułapka kolejna, głupia. To chcę zdjąć. Okej. Dużo pułapek, dużo pułapek, za dużo. Ach, patrzcie no. Ale dobra, dobrze, że tutaj mi zapisało. Nie wiem, czy to jest prawidłowa ścieżka. Dobra. <laughs> Wow, zapomniałem, no kurde, patrzcie. Robię coś, a później o tym zapominam. Okej.
My confession.
Bierzemy ten zwój, odzyskany jest.
This better be good.
Bardzo fajnie. Tylko straciłem niepotrzebnie życie.
A voice in my ear gives excuses in the tongue I do not speak.
Dobra.
It is hot, and I am sinking.
To ciało chciałbym schować. Upuść. Co? Weź. Okej, ukryć. O, już ukryliśmy, okej. To dobrze. Możemy iść dalej. Załatwione miejsce. Bardzo ładnie.
Moglibyśmy pójść górą, moglibyśmy pójść dołem. Obie możliwości stwarzają pewne problemy. W sensie pułapek. Ale możemy się też zaczepić hakiem. Co z chęcią miłą zrobię. Dobra. Tutaj mogę coś przesunąć.
The half-dead rat hasn't broken yet.
<laughs> Witam bardzo serdecznie. Dziękuję. Panowie już sobie niech zasną. Aha. To w taki sposób. No dobra. Mogłem ich załatwić, to ich załatwiłem. Czemu nie? Czy tutaj mogę przejść? Mogę, ale górą to nie chcę. I mógłbym też to wyciągnąć. I pójść dołem jak najbardziej. Mógłbym jeszcze te ciała schować w ogóle, tutaj na kolce. O. <laughs> To chyba nie za bardzo je chowa, no ale trudno. Dobra, jeszcze zbezczeciłem je dodatkowo, niepotrzebnie. Popatrzmy, i tu mamy checkpoint. O, jest nasz gościu, do którego przyszliśmy. Oranżeria, źródło tuszu do tatuażu. Jeszcze tylko to. Dosan, hej. Co tam u ciebie?
When I got here, the bandits seized me. They tried to make me give them the marks. I refused. Poor Dosan's not worth much, but I have my honor. You must save me. Find the key to unlock these chains, and find the tools they stole from me.
Okej, czyli znajdź igły sumi i klucze 0 na 3. Zobaczmy mapę i cele. No, dużo jest tych celów tutaj. Myślę, że długo <laughs> będziemy robili ten poziom. Już niekoniecznie, zobaczymy. Dobra. Wychodzimy stąd na powierzchnię. Ciągle trwa burza śnieżna. Nie śnieżna, tylko piaskowa <laughs> oczywiście. Nie wiem, dlaczego powiedziałem śnieżna. Może tak bardzo mi się chce śniegu. Kurczę, nie wiem, dlaczego tyle ludzi nie lubi śniegu. Wiem, że jest zimno. Wow! Okej, spadłem. Dobra. Dużo ludzi nie chce śniegu. Ja chcę śnieg. I ja ten śnieg po prostu, no, wymagam od pogody, żeby mi... Może inaczej wejdziesz. Kurczę. Aha. O! O to mi chodziło. Świetnie. Dobra. Wchodzimy tutaj górą. Mam nadzieję, że to będzie jakieś wejście, nie wiem, wentylacją, czy coś w tym stylu. O! Hej! Chodź tu.
We will find You.
Nie mogę go załatwić?
Oh, he's here!
Nie! To mi się kompletnie znowu nie udało. Niestety, myślałem, że jak będzie tutaj stał, to będę mógł go załatwić, a niestety tak nie było. Trudno. Dobra, czy tu jest jakiś strażnik? Jest. Dobra, zróbmy tak. Dziękuję panu! Haha, dałeś się jak dziecko zwabić tutaj.
I heard something.
Okej, ty chyba nie masz możliwości tutaj strzelania flarami. Nie masz takiej, dobra. Tutaj jest pułapka.
He must be somewhere else.
Okej. A ten jeszcze przyszedł, żeby zobaczyć
He got someone.
pułapkę. Nie, nikogo nie mam. Nie wejdziecie tam na górę, co nie? Nie, nie wejdziecie. Dobra, ale widzicie to ciało, okej.
Maybe he fled. <laughs>
Ci panowie mogą mi stworzyć dużo problemów. Niestety. Chciałbym ich załatwić jednak. Właśnie, żeby tych problemów nie było. No chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź.
We'll find you.
Dziękuję bardzo panu. <laughs> Po co ci to było? No i kurczę... Wyskoczyło mi okienko gry i przestało mi nagrywać, niestety. Ale myślę, że to będzie dobra chwila, żeby już w końcu zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę. Jeżeli chcecie więcej The Mark of the Ninja, to mnie zasubskrybujcie. Tak więc do następnego. Cześć!